Czy zdarzają Wam się takie sytuacje, że chcecie powiedzieć coś w języku obcym i wydaje Wam się to strasznie skomplikowane i to, co wychodzi z Waszych ust, jest skomplikowane, chaotyczne, niezbyt poprawne i za chwilę się okazuje, że ktoś inny to powiedział totalnie prosto, wszystko ma ręce i nogi i okazuje się, że to było całkiem łatwe do powiedzenia. Jeśli tak, to zapraszam. Cześć, ja jestem Sandra, a Wy oglądacie kanał Wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych i nie tylko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o chaosie w głowie i co zrobić, żeby się go pozbyć. Na pewno nieraz mieliście taką sytuację na lekcjach, że chcieliście coś powiedzieć i wydawało Wam się to bardzo skomplikowane, a tu nagle lektor czy nauczyciel powiedział to zupełnie prosto i okazuje się, że potrzebne są do tego tylko 4 słowa. Tak oczywiście może się zdarzyć. I Wy również u innych ludzi jesteście w stanie rozpoznać, czy ktoś mówi właśnie w taki prosty sposób, czy w taki bardzo skomplikowany, bo to zdarza nam się również w języku ojczystym, jak najbardziej. I na pewno macie gdzieś tam w pamięci takich ludzi, albo może sami jesteście takimi ludźmi, którzy mówią przez dłuższy czas, opowiadają o czymś, na przykład przez kilka minut, co można by było powiedzieć w dwóch zdaniach. Oczywiście ja czasami też tutaj tak robię na filmach, bo bez sensu nagrać film, który będzie zawierał dwa zdania. To wtedy można nagrać takiego shorta, jak ostatnio opublikowałam. Więc to by nie miało sensu i po to jest YouTube, żeby posłuchać czegoś dłuższego i ludzie przeważnie lubią słuchać czegoś dłuższego. Natomiast kiedy chcecie przekazać jakąś informację w komunikacji i kiedy się uczycie języków obcych, no to powinny to być jak najprostsze informacje, jak najprostsze zdania. Więc jak to zrobić, żeby nie zaburzyć tego przekazu, żeby przekazać informację w najkrótszy i najprostszy sposób? Po pierwsze, oczywiście nie należy tłumaczyć w głowie z języka polskiego. My w językach ojczystych budujemy dość skomplikowane zdania i trudno nam to później jest przenieść na język obcy, a poza tym chcemy też robić kalki. I to powoduje, że to, co mówimy w języku obcym, jest trochę dziwne i zbyt skomplikowane, ponieważ może być tak, że w języku obcym akurat nie funkcjonuje, nie istnieje takie połączenie, nie istnieją takie związki frazologiczne, nie można czegoś powiedzieć tak, jak mówi się to w języku polskim. Dlatego właśnie tak ważnym jest, aby mówić proste zdania. I pierwsze, co należy zrobić, to starać się nie przekładać polskich związków frazologicznych na język obcy. Związki frazologiczne to tak najprościej mówiąc, są to takie wyrażenia, zwroty, które składają się z kilku wyrazów i które niosą w sobie jakieś znaczenie, które Bardzo często nie jest dosłowna. Na przykład trzęść się jak galareta, kula u nogi, z duszą na ramieniu, bądź co bądź. Różne takie charakterystyczne dla danego języka połączenia. Te połączenia niekoniecznie znajdują się w języku obcym. Czasami tam są, ale bardzo często ich tam nie ma i po prostu nie możemy powiedzieć czegoś tak, jak mówimy w języku polskim. Druga kwestia jest taka, że bardzo często ludzie stosują w języku obcym skróty myślowe, które wynikają też z pewnych związków frazeologicznych i które w języku obcym są niezrozumiałe. Więc tego unikajcie. Bezpośredniego tłumaczenia z języka polskiego oraz skrótów myślowych. Starajcie się mówić naprawdę takie dość poprawne zdania, szczególnie im niższy poziom, tym bardziej skupcie się na tym, aby te zdania miały ręce i nogi, czyli aby miały podmiot, orzeczenie i jakieś tam dopełnienie. Kolejna kwestia to jest oczywiście gramatyka. I jeśli nie zna się dobrze gramatyki, to znaczy nie wie się co do czego i co można z czym połączyć i jak, to wiadomo, że takie zdania wtedy będą bardzo chaotyczne i trudno nam będzie te zdania budować. Więc biorąc tutaj za przykład język angielski, to wiecie, mamy tam różne formy, tak? Mamy na przykład drugą formę, mamy trzecią formę czasownika, mamy formy z ing. I jeśli ktoś nie zdaje sobie sprawy z tego, czym one są i co tak naprawdę oznaczają, to nic dziwnego, że zdania będą chaotyczne i przez to również cała wypowiedź będzie chaotyczna. Po prostu są pewne elementy w każdym języku, które należy znać i które należy rozumieć, tak żeby świadomie budować zdania. Ja o tym mówiłam już wiele, wiele razy. Tak szeroko, bardzo szeroko o tym mówię w moim kursie Jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie, do którego linka znajdziecie tutaj pod filmem. Natomiast na moim kanale są również takie nagrania, w których pewne elementy języka tłumaczę, języka angielskiego, języka niemieckiego. I postaram się również wylinkować te wideo gdzieś tam pod filmem albo zostawię tutaj u góry na kartach. Kolejna sprawa, kolejny powód, dlaczego nasza wypowiedź może brzmieć chaotycznie, jest taki, że szybciej mówicie niż myślicie. Najpierw chcecie coś powiedzieć, zanim zdążycie pomyśleć i to bardzo często wygląda w taki sposób, że ktoś mówi, poprawia sam siebie 4 razy na przykład, zastanawia się na głos i wychodzi z tego nic tak naprawdę. I oczywiście zdarza mi się tak też na lekcjach, nawet całkiem często, że ktoś po prostu mówi, mówi, mówi i ja nawet się nie mogę wtrącić, ponieważ ta osoba nie robi nawet przerwy na wdech. <laughs> I ja tylko czekam, kiedy skończy i kiedy będę mogła tej osobie pomóc, zbudować jakieś zdanie, które ma sens. I albo ją po prostu naprowadzić, bo to jest najlepsza droga. Natomiast niektórzy mają właśnie tendencję do tego, żeby się totalnie zakręcić, nie pomyśleć, powiedzieć coś 10 razy źle i w końcu skapitulować. Więc jeśli tak robicie, to po prostu tak nie róbcie. Zastanówcie się najpierw, kiedy coś powiecie. Przemyślcie sobie to, co chcecie powiedzieć, a nie róbcie tego w tym momencie, kiedy już mówicie. Bo błąd się może zdarzyć każdemu. Kiedy ja tutaj nagrywam po polsku, to też czasami robię błędy. I jestem skoncentrowana na tym, aby przekazać informacje, aby mówić w miarę w porządku, aby patrzeć się tutaj w tę kamerę. I czasami zdarza się tak, że powiem coś, co jest niegramatyczne w języku polskim. Zastosuję na przykład zły przypadek i zauważę to chwilę po tym i albo się wtedy od razu szybko poprawiam, albo po prostu to wycinam i mówię jeszcze raz poprawnie, jeśli miałoby to być zbyt chaotyczne. I oczywiście nie da się tego wyeliminować całkowicie. Takie rzeczy nam się zdarzają. Zdarza się, że po prostu coś źle w zdaniach odmieniamy, nieważne jak dobrze znamy jakiś język. I to jest okej. Ważne jest, aby tak nie było z każdym wyrazem, aby jedno zdanie nie powiedzieć 10 razy i za każdym razem źle, bo o takie kwestie mi właśnie chodzi. Więc najpierw pomyślcie, a później dopiero produkujcie to zdanie. I dla niektórych osób jest to dość naturalne, a dla innych właśnie zupełnie nie i kosztuje ich dużo skupienia. Dla mnie na przykład jest to bardzo naturalne i kiedy ja z kimś rozmawiam, nawet przez telefon, to czasami słychać taką ciszę z mojej strony, bo ja dopiero procesuję. Bo kiedy ktoś do mnie mówi, to ja słucham. I kiedy padnie jakieś, i dopóki nie pada jakieś pytanie, często jest tak, to ja się też nie odzywam. Oczywiście nie jest tak zawsze, bo czasami chcę coś dopowiedzieć, czasami chcę nawet przerwać i powiedzieć jakieś swoje spostrzeżenie. Natomiast czasami jest tak, że po prostu słucham, słucham, dopóki nie pada pytanie, to ja nic nie mówię i wtedy ta osoba po drugiej stronie tak się zastanawia, czy ja tam jeszcze jestem. I kiedyś słyszałam taką śmieszną rzecz o sobie. Ktoś mi powiedział, że jakby to było śmiesznie przed ołtarzem, gdyby się mnie zapytali, czy ty chcesz wziąć sobie tego kogoś za męża, a tutaj taka cisza, bo Sandra musi przemyśleć odpowiedź. <laughs> I wszyscy czekają, co ona teraz powie. Więc u mnie to jest takie naturalne, że ja najpierw sobie to muszę przemyśleć, nie tylko jeśli chodzi o kwestie gramatyczne, bo to raczej mniej, szczególnie kiedy się zna dobrze jakiś język, to nad gramatyką nie trzeba się zastanawiać, ale jeśli chodzi o treść tego, co chcę powiedzieć, to też chcę, żeby to miało jakiś sens. Więc polecam właśnie podejść troszkę od tej strony do tego. Czasami się ludziom wydaje, ok, ale jeśli ja teraz szybko, szybko nagle nie powiem tego, co myślę, to już nie będę mieć do tego okazji i straszne. Po pierwsze, to nie jest straszne, a po drugie, Czasami lepiej jest czegoś nie powiedzieć, niż powiedzieć za dużo, niż powiedzieć coś głupiego. Czasami naprawdę warto sobie coś pomyśleć, zanim się coś palnie. Poza tym, tak jak wspominałam już na początku, są tacy ludzie, którzy bardzo dużo mówią, a tak naprawdę ta informacja, którą starają się przekazać, jest dość krótka i można ją zawrzeć w jednym zdaniu, ewentualnie w dwóch i nie trzeba mówić przez kilka minut na ten temat. Więc jeśli tak ktoś robi w języku polskim, to najprawdopodobniej w języku obcym też tak właśnie będzie chciał i nie będzie mu to wychodzić, ponieważ brakuje mu do tego kompetencji. Dlatego szczególnie w języku obcym powinniśmy się koncentrować na tym, aby te nasze zdania były krótkie i zwięzłe i aby była dobrze przekazana informacja, bo właśnie do komunikacji język służy. I możecie sobie zrobić takie ćwiczenie, że napiszecie na przykład stronę tekstu i później przeczytacie ten tekst i wyrzucicie z tego tekstu wszystko to, co jest tam niepotrzebne. O tym, jak się uczyć pisać w języku obcym, też mówiłam dużo w moim kursie, jak uczyć się języków sprytnie i efektywnie, także odsyłam ponownie do tego kursu. A teraz Wam tak krótko powiem, że właśnie zwróćcie uwagę na to, jakie wyrazy, jakie informacje tam zawarliście w tym tekście, które nie są potrzebne albo które na przykład się powtarzają. Wiecie, że na przykład ludzie, którzy pracują w mediach bardzo często, chociaż wydaje mi się, że w pewnym sensie od tego się teraz odchodzi, że wszystkie artykuły są nacechowane bardziej emocjonalnie i one są specjalnie dłuższe, żeby tam można było więcej reklam wkleić. Więc to jest teraz trochę inny nurt. Natomiast faktycznie było kiedyś tak, że te artykuły musiały być jak najbardziej konkretne. I kiedy ktoś napisał jakiś tekst, to przeważnie redaktor wywalał 2/3 z tego, jeśli nie 3/4. I zostawało jednak dosyć mało tego tekstu, czyli ta część, która w odpowiedni sposób przekazywała to, co miała przekazać, żeby nie zabierać ludziom dodatkowo czasu i tak dalej. I jeśli spojrzycie sobie na ten tekst, to na bank zobaczycie mnóstwo wyrazów, które są zupełnie na wyrost, które nie niosą ze sobą żadnego znaczenia. I można naprawdę bardzo dużo powiedzieć, a nic nie powiedzieć. I czasami zdarza się tak w językach obcych, kiedy słuchacie kogoś i mówicie, kurczę, ale ta osoba nic nie powiedziała. I tak się faktycznie może zdarzyć, że ktoś mówi, mówi i nic nie powie, bo jego wypowiedź składa się z samych wyrazów, które nie niosą żadnego znaczenia. To tak ja bym na przykład powiedziała teraz, mój telefon jest biały. I chociaż nie jest biały, bo jest różowo-złoty, ale ma białą ochronkę, nie wiem jak to się nazywa, mniejsza z tym. I powiedziałabym teraz, no tak właściwie to mogę Wam powiedzieć, że mój telefon to jest raczej biały, trochę brudny, ale jest generalnie biały. No wydaje mi się, że to jest biały kolor.
I tam była informacja zawarta, telefon jest biały, ale dodane było mnóstwo, mnóstwo słów typu raczej, właściwie, no może, no powiem Wam, które nie mają żadnego znaczenia. Więc bardzo często właśnie ludzie mają tendencję do używania takich słów i skoncentrujcie się na tym, zobaczcie, czy macie takie słowa w Waszym tekście. Jeśli tak, to powykreślajcie to wszystko, powykreślajcie powtórzenia i napiszcie jeszcze raz tak na czysto, a później zróbcie to jeszcze raz. I to, co Wam zostanie, to już może będzie to dobre. I później postarajcie się przenieść to również na Wasze wypowiedzi ustne. Możecie sobie najpierw pisać, a później to powiedzieć. Albo i to jest zadanie, które na pewno pomaga i powinniście je zrobić, jeśli macie taki problem, ale powinniście to również zrobić wtedy, kiedy mówicie, czyli na przykład możecie się nagrać, no bo jak inaczej to sprawdzicie? Możecie to zrobić w języku polskim albo w języku obcym i nagrywając się zobaczycie, zadać sobie jakiś temat, tak, i nagrywając się zobaczycie, co ja tak naprawdę powiedziałam i później nagrać to jeszcze raz, poprawić i nagrać jeszcze raz. I to jest całkiem fajne ćwiczenie. Ja to ćwiczenie mam przez cały czas, kiedy nagrywam coś na Instagramie, bo tutaj też muszę się przyznać, że czasami nagrywam, nagrywam, nagrywam i szczególnie, że na Instagramie jest tak, że się nagrywa przez 4 kafelki, później trzeba to opublikować i później dogrywać dalej. I czasami się zapomina, co się powiedziało już wcześniej. Więc kiedy nagrywam coś na Instagramie i później to przeglądam, to sobie myślę, kurczę, ja tutaj 2 razy powiedziałam właściwie to samo. A teraz właściwie niepotrzebnie powiedziałam właściwie. I taka jestem z siebie niezadowolona, ale nie chcę tego kasować i nagrywać jeszcze raz, no bo to już poszło. I dlatego no, staram się na to uważać, ale czasami mi nie wychodzi przez to właśnie patrzenie w kamerę, przez koncentrację na tym, co mówię, przez też patrzenie, tak zerkanie na siebie, czy tam się dobrze wygląda i tak dalej. Teraz staram się nie patrzeć tutaj na siebie, tylko patrzeć w kamerę, ale i tak trochę dużo tego jest, trzeba się skoncentrować. I mimo, że ja jestem dość konkretna, jeśli czytaliście też moją książkę, czy robiliście kurs, czy cokolwiek, to wiecie, że ja mówię krótko i zwięźle na temat, że moja książka też była bardzo, no może nie krótka, bo tam trochę tych znaków było, już teraz nie pamiętam, może 170 tysięcy, może 180 tysięcy. I także to taka standardowa długość, ale była bardzo taka konkretna. W dalszym ciągu ona była dość krótka, no bo po co by miała być dłuższa, skoro najważniejsze informacje zostały tam zawarte. I ludzie też mówili, hej, że ta książka jest napisana prostym językiem, jest konkretna. A, i co Wam jeszcze zapomniałam powiedzieć, że w mediach bardzo często jest tak, że ludzie, którzy tworzą dla mediów, mają koncentrować się na najprostszych wyrazach i tych wyrazów nie ma być zbyt dużo. I na przykład są takie programy produkowane dla telewizji publicznej na przykład, które są mówione takim naprawdę prostym językiem. Kiedy starają się coś wytłumaczyć, to mówią właśnie w taki bardzo prosty sposób, żeby Każdy to zrozumiał. I to są bardzo fajne filmiki, które mogę wykorzystywać na lekcjach, ponieważ nawet osoby początkujące w języku niemieckim na przykład rozumieją te filmy w dość dużej mierze, bo one są powiedziane tak prostym językiem. One są oczywiście przeznaczone dla Niemców na przykład, ale wiecie, one są specjalnie tak prostym językiem powiedziane. Zresztą jak się chce kogoś zmanipulować, to też się mówi takim prostym językiem, żeby ta osoba na pewno zrozumiała, nie? Żeby każdy zrozumiał. Więc to też jest taka technika i specjalnie się tak robi. Tych wyrazów tam nie ma zbyt dużo, tekst nie jest zbyt długi, żeby można to było dokładnie zrozumieć. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Dajcie znać w komentarzach, czy macie faktycznie problem z takimi rzeczami, czy macie problem z takim mówieniem, czy też Wam się wydaje, że coś można powiedzieć o wiele prościej i ktoś inny to potrafi, a Wy nie. Jeśli tak, no to mam nadzieję, że to nagranie Wam pomoże. I to tyle. Trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. I do zobaczenia już wkrótce. I oczywiście odsyłam do wszystkich linków pod filmem. Do zobaczenia, pa pa!